Kawę można zaparzyć na różne sposoby. Ja lubię taką zaparzoną w zaparzaczu, dlatego że później odciskam fusy i przelewam do szklanki już czysty napar, nic mi w nim nie pływa. Fusy po zaparzaniu kawy możesz wykorzystać w domu jako na przykład świetny peeling, który działa antycelulitowo i bardzo dobrze wygładza skórę, lub y, dosypać do doniczek, podsypać szczególnie rośliny te, które lubią kwaśną glebę. Lubię kawę z mlekiem, ale ostatnio piję bardzo często kawę z mlekiem sojowym yy, lub jakimś innym mlekiem roślinnym. Coś słodkiego do kawy od czasu do czasu na pewno nie zaszkodzi. Najwyższa pora zabrać się za przygotowanie obiadu. Wczoraj robiłam twaróg z mleka prosto od krowy, które kupuję od pani na wsi i zostało mi dosyć sporo serwatki, którą dzisiaj wykorzystam. Kupuję u tej pani również jajka. Jajka zawsze porządnie myję przed użyciem, tym bardziej, że te wsiowe są zawsze zazwyczaj trochę bardziej brudne niż te sklepowe. Ciasto przygotowuję z mąki, serwatki, jajka i odrobiny proszku do pieczenia. Patelnię rozgrzewam, wlewam na nią olej, rozsmarowywuję ten olej pędzelkiem, nie wlewam go za dużo, ale tak, żeby posmarować całą patelnię. No i oczywiście wlewamy ciasto tak, żeby cała powierzchnia patelni była pokryta. Naleśniki smażę na złoto z obu stron przez kilka minut. Lubię smażyć naleśniki, bo to jest świetna baza do różnych potraw, czy wytrawnych, czy na słodko. U mnie w domu nawet jeśli zostaną, to na drugi dzień zawsze się znajdzie jakiś pomysł na to, żeby je wykorzystać. W międzyczasie przygotuję nadzienie do naleśników. Będzie to twaróg z cukrem i jogurtem zmiksowany na gładką masę. Ja dałam tutaj sześćset gram twarogu, cztery pięć łyżek cukru i trzy łyżki jogurtu naturalnego. To wszystko razem zmiksuję na gładziutko, tak żeby się dobrze rozsmarowywało na naleśnikach.
Zrobię też do tych naleśników polewę z dżemu z czerwonej porzeczki zmiksowanego z jogurtem. Naleśniki smaruję przygotowaną masą serową i składam w trójkąty albo w ruloniki. To nie ma tak naprawdę znaczenia, zależy <laughs> jak kto lubi. Posypuję też odrobiną sezamu w środku. Naleśniki polewam przygotowaną, przygotowanym sosem z czerwonej porzeczki. Sos jest troszeczkę kwaskowaty i bardzo dobrze się komponuje ze słodkim nadzieniem z sera. Posypuję to również sezamem. Jak widzicie, nie ma znaczenia, czy są złożone w trójkąty, czy w ruloniki, tak samo się świetnie prezentują. Czas na popołudniową herbatkę. Piję po południu herbatę czarną, nie piję już kawy, tylko właśnie czarną, liściastą, którą zaparzam w zaparzaczu. Do herbaty mam większy zaparzacz niż do kawy, bo kawę u mnie w domu piję tylko ja, więc mam na jedną szklankę. Ten zaparzacz ma około sześćset mililitrów. No ja teraz robię na dwa kubki. Do herbaty dodam cytrynę, którą najpierw porządnie myję i wyparzam, później cieniutko obieram skórkę i kroję w plasterki. Napoczętą cytrynę przekładam do czystego szklanego słoiczka, zakręcam i chowam do lodówki.
Oddzielam fusy od naparu. Napar przelewam do szklanki, fusy później wyrzucam do kompostownika. Trzeba dobrze ustawić pokrywkę zaparzacza, bo w jednym miejscu ma takie otwory, przez które przelewa się napar.